Masakra nankińska, znana także jako gwałt nankiński, masakra ludności chińskiej w mieście Nankin w grudniu 1937 i styczniu 1938 roku. Była to ówczesna stolica Republiki Chińskiej rządzonej przez partię Kuomintang. Masakry dopuściła się cesarska armia japońska pod dowództwem generała Matsui. Była to jedna z największych zbrodni ludobójstwa dokonanych przez wojska japońskie. Przypuszcza się, że śmierć poniosło wówczas od 50 do 400 tysięcy ludzi. Przez prawie 6 tygodni w mieście grupy zdemoralizowanych i pijanych żołnierzy siały powszechny terror. Również dowódcy japońscy nie mieli zamiaru położyć kresu rzezi. Japończycy potraktowali mieszkańców miasta z niezwykłym okrucieństwem. W niektórych przypadkach egzekucje były przeprowadzane na wyraźny rozkaz. Według niektórych danych zmasakrowano około 100 tysięcy chińskich jeńców wojennych. Większość z nich została rozstrzelana nad brzegami rzeki Yangtze za pomocą karabinów maszynowych. Wrzucone do rzeki zwłoki płynęły z prądem aż do Szanghaju. Jednak to ludność cywilna poniosła najwięcej ofiar. Japończycy urządzali nawet zawody polegające na ścinaniu głów samurajskim mieczem. Inną formą egzekucji było zakłuwanie bagnetem. Żołnierze ćwiczyli w ten sposób pchnięcie bagnetem zarówno na żywych ludziach, jak i na zwłokach. Inne ofiary zginęły wskutek podpalenia lub zakopywania żywcem. Japończycy dopuścili się około 20 tysięcy gwałtów. Większość kobiet stała się przedmiotem brutalnych gwałtów zbiorowych. Nie oszczędzono nawet małych dziewczynek. Wielokrotnie do zgwałceń dochodziło w trakcie dnia, często na oczach członków rodziny. Po każdym stosunku ofiara była okaleczana lub mordowana. Japończycy rewidowali i okradali każdego przechodnia. Kto nie miał żadnych kosztowności, był po prostu zabijany. Włamania do mieszkań i obrabowywanie ich były na porządku dziennym. Miasto zostało doszczętnie splądrowane. 1/3 zabudowań została zniszczona wskutek podkładanego przez Japończyków ognia. Tłoczący się na drogach miasta uchodźcy byli ostrzeliwani przez japońskie lotnictwo. Ewangelia według świętego Jana. Obmycie nóg uczniom. Przed świętem Paschy Jezus wiedział, że nadeszła godzina Jego przejścia z tego świata do Ojca. A ponieważ umiłował swoich, którzy mieli pozostać na świecie, tę miłość okazał im aż do końca. Podczas wieczerzy, gdy diabeł zajął się już tym, by Judasz, syn Szymona Iskarioty, go wydał, Jezus, świadomy, że Ojciec przekazał mu wszystko w ręce, a także, że od Boga wyszedł i do Boga wraca, wstał od wieczerzy, zdjął szatę, wziął płócienny ręcznik i przepasał się nim.
Następnie wlał wodę do miednicy i zaczął obmywać uczniom nogi oraz wycierać je płóciennym ręcznikiem, którym był przepasany. Gdy podszedł do Szymona Piotra, ten zapytał: Panie, ty chcesz mi umyć nogi? Jezus mu odpowiedział: Tego, co ja teraz czynię, ty jeszcze nie rozumiesz, ale później to pojmiesz. Mimo to Piotr sprzeciwił się: Nigdy nie będziesz mi umywał nóg. Jezus więc powiedział: Jeśli cię nie umyję, nie będziesz miał udziału ze mną. Wtedy Szymon Piotr powiedział: Panie, umyj mi nie tylko nogi, ale też ręce i głowę. Jezus mu odrzekł: Ten, kto się wykąpał, nie potrzebuje jeszcze raz się myć, chyba za wyjątkiem nóg, gdyż cały jest czysty. I wy jesteście czyści, lecz nie wszyscy. Powiedział: nie wszyscy jesteście czyści, gdyż znał swojego zdrajcę. Zaczęło się przechodzenie Jezusa z tego świata do Ojca. Proces formacji uczniów, którzy pozostaną na świecie, wkracza więc w ostatnią fazę. Jezus pragnie ukształtować ich przez gest umycia im nóg. Wyraża w ten sposób bezgraniczną miłość do swoich i podkreśla wyjątkowość chwili, którą przeżywają. Uczniowie są zaskoczeni postawą Jezusa. Opór Piotra, a potem jego zapał świadczą, że on sam i inni uczniowie nie zdają sobie sprawy ani ze skutków tego, co czyni Jezus, obmywając im nogi, ani ze swego stanu czystości. Ważnym uczestnikiem wydarzeń tego wieczoru jest diabeł, który z wielkim zaangażowaniem przystępuje do realizowania planu zniszczenia Jezusa, posługując się Judaszem. Jezus zna rolę tego apostoła w zbliżających się wydarzeniach, nie czyni jednak nic, co miałoby zniweczyć plan diabła. Wypełnia wyłącznie plan Ojca, który dał mu władzę nad wszystkim.